Waleska Szala, przedwojenna nadpielęgniarka i powojenna kamieniczniczka. Naszą opowieść zaczniemy nietypowo, od końca. Epilog prologiem niechaj będzie. U schyłku lata nocne ciemności rozświetliły płomienie zjadające poddasze i ciało bezdomnego, który spędził tam swe ostatnie chwile. Budynek, w którym do tragedii doszło, był ongiś własnością, a w zasadzie współwłasnością Waleski Szali, lecz ze zdarzeniem tym nie miała ona nic wspólnego. Półwiecze, jakie minęło od pojawienia się terminu herstory w opozycji do history, która pisana była głównie przez mężczyzn i o nich, jest dobrą okazją do przypomnienia tej rocznicy. Zastrzec jednak pragnę, iż tekst poniższy nie jest planową realizacją postulatów drugiej fali feminizmu, a konferencja Rybnickiego Muzeum pod tytułem Rybniczanki stała się jedynie katalizatorem, który przyspieszył odkładane od ćwierćwiecza zajęcie się tematem. Teczka z dokumentami dotyczącymi tytułowej postaci dawno dotarła do autora i oczekiwała na swą kolej. Praca włożona w uporządkowanie, interpretację i opracowanie dokumentów to studium przypadku. Odtworzenie żywobycia zwyczajnej, choć nieprzeciętnej rybniczanki, której ziemska wędrówka odbyła się w ciekawych czasach. Nie opuszczając swego miasta, zaliczyła 5 państw. Cesarskie Niemcy, porewolucyjną, pełną chaosu wyrosłą na ich gruzach republikę, szybko zastąpioną przez drugą Rzeczpospolitą, która niespodziewanie na lat 17 przywędrowała na ten teren. W kilka godzin zastąpiona została nazistowską, planowaną wprawdzie na tysiąclecie Rzeszą, po której rządy przejęła Polska Ludowa. Gdyby doliczyć włosko-francuską międzysojuszniczą komisję rządzącą i plebiscytową, a ćwierć wieku później czerwonoarmijny i NKWD-owski terror, rzeczywistość, w której przyszło jej żyć, rzeczywiście była barwna, choć często były to szarości. Zachowane, zakurzone papierzyska rozświetlają ponadto historię lecznictwa, rzemiosła, budownictwa, życia codziennego, a i kresów nawet. Drugim źródłem jest szpitalna teczka personalna przechowywana w Raciborskim Archiwum, jednakże jej zawartość rozczarowuje. Brak nawet fotografii, więc jak wyglądała nasza bohaterka, możemy sobie jedynie wyobrażać. Przyszła ona na świat w połowie ostatniego roku XIX stulecia, dokładnie 29 lipca 1900 roku w Rybniku. Miasto, wprawdzie od trzech pokoleń powiatowe, a od dwóch posiadające kolej, Nadal, mimo szybkiego wówczas rozwoju, nie było duże. Zbliżało się do 10 tysięcy mieszkańców. Jednym z nich był maszynista, kolejowy lub kopalniany, Emanuel, którego z racji wykonywanego zawodu zaliczyć możemy do dobrze zarabiającej arystokracji robotniczej. Późniejszy dokument doprecyzowuje wykonywane przez niego zajęcie. Jest to rachunek dla wielmożnego pana kierownika parowozu. Żoną jego była Teresa z domu Prus, która urodziła Martę, 4 lata później omawianą Waleskę, a i Emilię, zapewne też Antoninę i Gertrudę. Zachowane świadectwa szczepień są jedynymi znanymi dokumentami z jej dzieciństwa. Czas na słów parę o jej imieniu, a o imionach właściwie i o nazwisku. Wydawać by się mogło, iż skoro w najświetniejszych niemieckich górnośląskich rodach imię to używano, Waleska Thiele Winkler, czyli córka Franca, współtwórcy przemysłu i miejskości Katowic, czy hrabina von Bezuichutz ze Zdzieszowic, to jest ono germańskie. I tu się mylimy. Waleska, jak pisały źródła niemieckie, ist die slawische Formen vor Vornamens Valeria. Valeria zaś to feminatyw Valeriusa, który oznaczał zdrowego, silnego. Zatem w pisowni przez V odczytujemy je jako używane przez Niemców, przez W jako polskie. Nasza bohaterka pojawia się w obu wersjach, ponadto czasem zamieniana jest na Walerię, istny galimatias. Podobnie nazwisko Szala lub w pisowni niemieckiej Szalla. Pierwsze, choć wydaje się polskie, w rzeczywistości posiada źródłosłów niemiecki, szale, czyli muszla. Drugie jest zgermanizowanym zapisem pierwszego, czyli powrotem do przeszłości. W młodości nazywana jest szalówną, a nawet szalanką. Jej mamę w korespondencji nazwano nawet Szaliną. Pracę w rybnickim szpitalu psychiatrycznym rozpoczęła jeszcze przed oficjalnym przejęciem miasta przez władze polskie, gdyż 30 czerwca 1922 roku. Niecałe 2 lata później nazywana jest w dokumentach nadzorczynią zakładu dla umysłowo chorych, który przysługiwał 40% dodatek. Był on już wypłacany w świeżo wprowadzonych złotówkach, które zastąpiły młodą markę polską, a ta na początku poprzedniego roku zamieniła zniszczoną przez hiperinflację markę niemiecką. 29 grudnia 1925 roku została zamianowana stałą nadpielęgniarką z dotychczasowym uposażeniem służbowym.
12 grudnia 1934, mimo że nie posiadała przepisanego wykształcenia, Śląska Rada Wojewódzka zamianowała ją starszą pielęgniarką w Śląskim Zakładzie Psychiatrycznym w Rybniku z uposażeniem grupy 11 szczebla B. Oceniana była pozytywnie. Pani Waleria Szalówna pracuje samodzielnie od 1 stycznia 1924 w tutejszej aptece. W zakres jej czynności wchodzi przygotowywanie i rozdział lekarstw zakupionych w aptekach miejscowych albo hurtowniach. Wszystkie te czynności wykonuje sumiennie, starannie i czysto. Cenną właściwością wymienionej jest poprzestanie na powierzonej funkcji, a nie aspirowanie do funkcji trudniejszych, odpowiedzialniejszych, także można jej powierzyć bez obawy leki silnie działające. Choroby dopadły ją w młodym wieku i wkrótce została emerytką. Na ukazanym dokumencie u góry mamy pieczęć i podpis słynnego doktora Białego. Teraz przenieśmy się troszkę na wschód ówczesnej Polski, na obecny teren Ukrainy. Została ona skierowana na leczenie do Truskawca, chyba najsłynniejszego tamtejszego uzdrowiska. I jej korespondencja z władzami tamtego miejsca wnosi kilka takich dość ciekawych elementów. Mamy rok 1929 i skierowany do niej list. Wielmożna pani Waleria Szalówna. W uprzejmej odpowiedzi na list z dnia 18 września donosimy, że zakład nie prowadzi sanatorium, lecz w swych budynkach, których mamy 5, wynajmujemy pokoje kompletnie urządzone, z pościelą, światłem elektrycznym i usługą bez utrzymania, a plenum titulum kuracjusze stołują się w jednej z restauracji zakładowych. Prócz budynków zakładu jest wiele will i pensjonatów prywatnych dobrze urządzonych, w których odpowiednie pokoje dostać można. Ceny są następujące. Za pokoje jednołóżkowe pobiera się od 5 do 9 zł. Obiady w restauracjach zakładowych wynoszą od 3 do 4 zł. Taksa wynosi 6 zł tygodniowo od osoby. Kąpiele mineralne od 3,60 do 6,50. Dodatek kwasu węglowego 2,50. Kąpiele borowinowe 3 do 8 zł. Lekarze pobierają przeciętnie za pierwszą wizytę od 10 do 25 zł. O ile wielce szanowna pani zechciałaby na kurację w najbliższych dniach przyjechać, to takową będzie można jeszcze przeprowadzić. Chętni do wszelkich bliższych wyjaśnień kreślimy się z poważaniem Zarząd Zdrojowy Truskawiec. W młodym wieku została emerytką. Jej wymiar w początkowym okresie był bardzo przyzwoity. Płacona była z Urzędu Wojewódzkiego Śląskiego jako pracownik samorządowy. Wkrótce, po pewnych perturbacjach na początku okupacji, po wymianie licznej korespondencji, została ona przeliczona na marki i nadal była bardzo przyzwoita.
Problemy pojawiły się w okresie powojennym, kiedy już nie wielmożnej, lecz obywatelce, tak jak pisano w piśmie urzędowym, zostanie merytorycznie podanie rozpatrzone po unormowaniu sprawy uprawnień do zaopatrzenia emerytalnego osób, na których ciążą zarzuty z powodu zachowania się w czasie okupacji niemieckiej. Kolejne pismo jest już łagodniejsze w treści. Okazuje się, iż chodzi o trzecią grupę narodowościową, która została jej przydzielona. Ta przepychanka z polskimi władzami trwała ponad 2 lata, ale zakończyła się pozytywnie. Lecz był to już 7 październik 1947, a czasy były ciężkie. Obowiązywały kartki na żywność. To, co zaczęło się w czasach hitlerowskich, trwało również w pierwszych latach PRL-u. Teraz przejdziemy do drugiego członu tytułu, czyli do kamienicy, czyli do jej własności, współwłasności, która jest o tyle istotna, że miało to być źródło utrzymania dla niej i dla jej siostry. Dawało ono przed wojną na każdą 45 zł miesięcznego dochodu, co było kwotą wystarczającą do utrzymania, lecz powojenna polityka rządzących krajem komunistów zmniejszyła tą kwotę do 1,5 złotego. Za to można było kupić wówczas gazetę Nowiny, która sporo pisała o sukcesach socjalizmu. Dodatkowo siostra Szali, która mieszkała z nią w domu, była zmuszona do płacenia czynszu za nadmetraż we własnym domu. Ich mieszkanie składające się z kuchni i dwóch pokojów miało powierzchnię 25 m2, czyli aż o 7 przekraczało normę. Nadwyżka była, jak urzędnikom wyjaśniała Waleska, wynikiem błędnej oceny z ich strony. Skoro były właścicielkami domu po połowie, to gdyby siostra Szala Marta miała mieszkanie w swej połowie, posiadałaby pokój z kuchnią. Pokój taki ma 16 metrów, kuchnia zaś 14. Ponieważ nie ma ona żadnego dochodu, jest staruszką, ma 64 lata i z jej połowy domu czynsz zbiera w groszach, mieszkanie dlatego w mojej połowie, w moim mieszkaniu i przez to oszczędzałyśmy już jedno mieszkanie dla lokatorów w jej połówce domu. Wyjaśnienia te niewiele dawały, kilka lat trwały przepychanki z urzędnikami, aż w końcu pojęli, o co chodzi.
Kwestia śmieci. Jest ona troszeczkę aktualna. Obecne stawki dla wielu osób są trudne do zniesienia, dlatego ten temat również chciałbym przypomnieć, iż nie jest to taka całkowita nowość, ta obecna sytuacja. Cytuję pismo, które wystosowała do władz miejskich. Powołując się na pismo z dnia 18 maja 1961 jako rachunek, płacenie za wywóz śmieci 29 40 przez 100 zł za miesiąc maj, oświadczam, że na naszej nieruchomości żadnych śmieci nie wywieziono. Jeżeli jakieś śmieci posiadam, to je wywiozę na moim wózku do mojego pola, bo to jest nawóz, który potrzebuję. Nie ma się co dziwić. Emeryturę miała niewysoką, musiała utrzymywać siostrę, a dom nie przynosił dochodów, wręcz utrapienie. Był on usytuowany początkowo, kiedy powstał w 1897, na stosunkowo pustym terenie między dzisiejszymi ulicami Gliwicką, Wyzwolenia, Mariańską i Piasta. Był on stosunkowo mało zabudowany, lecz w kolejnych latach, tak jak pokazują następne mapy, obiektów przybywało, zabudowa się zagęszczała, a i budynek uległ pewnej rozbudowie. Obecnie ten początkowo stosunkowo pusty teren niczym już nie różni się od zabudowy śródmiejskiej i możemy wrócić do stanu pierwotnego, do widokówki, która pokazuje, jak w początkowym okresie ten niewielki budyneczek wyglądał. Jest on tam w środku zabudowy. Natomiast jego wygląd zewnętrzny ukazuje kolejne zdjęcie. Niepozorny, piętrowy budynek, częściowo podpiwniczony ze strychem. I drzwi z końca XIX wieku oraz bardzo ciekawa inskrypcja, która pokazuje dwie daty, czyli rok 1897 jako czas powstania i 1934 jako rok rozbudowy. Pogmatwane koleje życia bohaterki odtworzone zostały ze szczątkowo zachowanych dokumentów. Wprawdzie wybijała się ponad przeciętność, jednakże nie była wybitną osobistością. Zasłużyła jednak na napomknięcie, a może inaczej, przypomnienie. Przypomnienia są godne te wydarzenia i sytuacje, w których uczestniczyła. Wspominki takowe przybliżają czasy minione i mogą pomóc w zrozumieniu i wytłumaczeniu trudnych częstokroć fragmentów naszej lokalnej historii. A może znajdzie się w przyszłości ktoś o detektywistycznym zacięciu i uzupełni tę opowieść o liczne pominięte fragmenty.
Na wersję drukowaną musimy poczekać do przyszłego roku, kiedy ukaże się kolejny numer zeszytów rybnickich Muzeum imienia Emila Drobnego w Rybniku.